13:33?
13:33.
Ja cię sunę, ale idealnie synergicznie. Okej, czyli tak dokładnie miało być. 13:33, jest nas trójka i jeszcze akurat dokładnie o tej porze włączamy nagrywania. Więc tak miało być. I teraz tak, nagrywam to wideo tylko i wyłącznie po to, żeby poinformować wszystkich, którzy oglądają na YouTubie, mega fajne dwie informacje. Pierwsza informacja na temat, czym jest cena, że to nie jest po prostu wyznaczenie wartości albo określenie siebie pod kątem takiej przyziemności, ale ma dużo większe znaczenie i to będę chciał tutaj powiedzieć. A po drugie właśnie na temat od razu praktycznego zastosowania synergii ceny, właśnie pod kątem tego, jak tutaj jesteśmy w trójkę i tego, co się wydarzyło. Mniej więcej to było w przeciągu ostatnich tygodni, nie? Także w pierwszej kolejności, jeśli chodzi o samą cenę. Tak jak mówiłem Basi, tak jak mówiłem Marzenie, jeśli chodzi o naszą trójkę, jak tu jesteśmy, cena to nie jest tylko i wyłącznie wyznaczenie wartości, typu na przykład bułka kosztuje 2 zł, bo tyle kosztuje jej wypieczenie, transport, jeszcze marża i tak dalej. To jest cena, to jest wartość. Typu na przykład sesję mamy za 1000 zł, sesję mamy za 100 zł. Mamy u innego trenera, czy coacha, czy psychologa cena 500 zł, a u innego 200 zł. I większość ludzi na planie podstawowym, na planie 3D uważa, że okej, ten bierze więcej pieniędzy, bo jest lepszy, albo bo ma większe doświadczenie, albo bo trzeba dodatkowo zapłacić za piękną lokalizację, o którą zadbał, albo ma dużo więcej certyfikatów. Z jednej strony tak, totalnej przyziemnej, ale już z tego wychodzimy do patrzenia bardziej duchowego i w tym momencie wartość, jeśli chodzi o tą cenę, jeśli chodzi o te numerki, patrzmy na to jak na numerki, a nie jak na cenę, to jest adres. W momencie, w którym Twoja dusza potrzebuje pomocy, już wiadomo, gdzie na adresie jest rozwiązanie Twojego problemu. Jeśli na przykład potrzebujesz rozwiązania i uważasz, że Twoje rozwiązanie jest w Warszawie, nie jedziesz do Krakowa, nie wpisujesz na GPS-ie Kraków, czyli szerokość i długość geograficzną Krakowa, bo wiesz, że chcesz jechać do Warszawy. Tylko że jeśli chodzi o logikę, my nie wiemy dokładnie, co jest dla nas najlepsze, ale nasza dusza wie, więc wie, pod jakim adresem jest nasze rozwiązanie. Dlatego, jeśli jest cena na przykład za sesję 111 zł, to są osoby, które powiedzą, to jest mega niska cena, ja w ogóle tam nie idę. A są osoby, które powiedzą, to jest dobra cena, ja tam idę. Pod kątem właśnie świata 3D, a pod kątem świata bardziej duchowego i patrzenia to jak na adres, są osoby, które zobaczą sesję za 333 zł i zareagują, tak, to jest coś dla mnie. Ta kwota, te numerki, które tam widnieją, idealnie do mnie pasują, ja tam idę. Tutaj konkretny przykład, była osoba, gdzie moje wyższe ja mi powiedziało, że powinienem zrobić następną sesję z następną osobą za 1420 zł.
I w momencie, w którym się pojawiła taka osoba, mimo że to nie było w 100% ze mną spójne na planie logicznym, dałem taką cenę i ta osoba powiedziała: tak, to jest idealna cena, gdzie mam przelać pieniądze. I biorąc pod uwagę, ile normalnie konsultacje kosztują, to było duże wyjście ze strefy komfortu, ale mimo to tak zrobiłem i tak było. Gdybym ja w tej konkretnej chwili podał cenę 500 zł, to możliwe, że ta osoba by się nie zdecydowała. I tak samo w momencie, w którym ja dostałem informację, teraz przejdziemy troszeczkę na praktykę, bo mam nadzieję, że to jest już zrozumiane, że kwota to jest po prostu adres energetyczny, tak dla podsumowania. Więc jeśli widzisz, że na przykład coś, co chcesz kupić, kosztuje 47 zł i ty czujesz, że rezonuje z tobą 4,7, albo nawet możesz to połączyć ze sobą, że 4 i 7 to jest razem 11, 1 i 1 to jest 2, albo patrzysz na tą jedenastkę, dla mnie symbol jedenastki to jest zmiana, to jest transformacja. Urodziny Bashara to jest 11.11, więc to jest symbol transformacji i zmiany, więc bym zareagował i powiedział tak, to jest cena dla mnie, albo 1 i 1 to jest 2 i w tym momencie symbolika dwójki. Zawsze mówię o tym, że ja nie jestem numerologiem i aż tak na to nie patrzę, po prostu odczuwam, tak, to jest liczba dla mnie lub nie, to nie jest liczba dla mnie i tyle. A może być dokładnie to samo za 33 zł, ale ja powiem nie, wolę kupić to za 47. Mimo że to jest tańsze, zaoszczędzę, nie, idę w tą kwotę, którą bardziej odczuwam. I teraz ja dostałem od swojego wyższego ja, przechodząc na projekt duszy, ja dostałem od swojego wyższego ja informację, że projekt duszy powinienem czytać za 1111 zł i to jest cena najbardziej adekwatna. Ale nie było to ze mną w 100% spójne, więc na marginesie dodatkowa informacja, z wyższym ja można pertraktować, można dochodzić do porozumienia. I dostałem informację, z każdym następnym klientem mam podnosić kwotę do momentu, w którym dojdzie, czyli każdy następny klient, wyższa cena, aż dojdzie do 1111 zł. W momencie, w którym było gdzieś tam w okolicach 400, 500, następnie była cena 666, bo tak mi podpowiedziało moje wyższe ja. I tu była śmieszna sytuacja, bo stwierdziłem, kto w świecie duchowym zareaguje na 666. Okazało się, że jak ta cena się pojawiła, to od razu po godzinie pojawiła się dziewczyna. Dodatkowa informacja jest taka, że zareagowała na hasło projekt duszy 666. Nie wiedziała, co to jest, z czym się to wiąże, jakie są korzyści, jak to będzie wyglądać. Po prostu od razu na to zareagowała ze względu na to, że to poczuła. <clears throat> A są ludzie w świecie takim właśnie 3D, gdzie daj mi argumenty, co ja dostanę, jak to skorzystam, kiedy będę mieć efekty. A tu chodzi o to, żeby po prostu poczuć. I w momencie, w którym zrobiłem projekt duszy za 666, to jakoś się zatrzymałem, bo logicznie stwierdziłem, ok, skoro była taka fajna reakcja, to ja zostanę na tej kwocie.
I tak zostało przez kilka miesięcy, co jednocześnie było informacją taką, że skoro wyższe ja mi powiedziało, że z każdym klientem mam podnosić, a ja nie podniosłem, to nie ma następnego klienta, nie ma następnej osoby chętnej. I teraz najciekawsze. W momencie, w którym pojawiła się u mnie taki wielki bodziec, że tak, już jest czas na to, żeby zmienić cenę, zmieniłem cenę na 777, bo tak poczułem. Nie chodzi o to, że zawsze będą 333, 777, 111 i tak dalej, ale poczułem, że zmieniam na 777. W tym momencie jednocześnie pojawiła się i Basia, i Marzena do tego, żeby odczytać projekt duszy, więc obydwie te osoby zareagowały właśnie na ten adres. Praktycznie i Marzena, i Barbara mi powiedziały, że ta 777 na nie z nimi rezonowało, więc nie zdążyłem z klienta na klienta podnieść cenę ze względu na to, że były równocześnie i stwierdziłem, tak właśnie miało być. Projekty duszy, jeszcze dodatkowa informacja jest taka, że w projekcie od Basi pojawiła się Marzena, a w projekcie Marzeny pojawiła się Basia. Więc stwierdziliśmy, że coś tutaj jest większego i w momencie, w którym teraz się spotkaliśmy, to stwierdziliśmy, że nagramy tą wiadomość dla osób odnośnie właśnie synergii ceny jako adresu i jednocześnie troszeczkę powiemy na temat projektu duszy i chciałbym teraz, żeby może w pierwszej kolejności, o, alfabetycznie niech będzie Basia, w pierwszej kolejności powie coś, niecoś na temat projektu duszy. Jak to się stało, że z tego chciałaś skorzystać? Gdzie byłaś wcześniej i co ci to dało? Basiu.
Wiesz co, ja się długo, no tak, dosyć długo zastanawiałam nad tym, bo mi tam chodziło za mną właśnie coś takiego, bo miałam dużo pytań, na które nie było odpowiedzi. Ja czułam bardzo dużo, ale do końca sobie może nie ufałam tak naprawdę. No i jak ty się pojawiłeś, to po prostu chyba dałam się poprowadzić i zaufałam w końcu i mówię, dobra, no to idziemy <laughs> teraz w tą stronę. No bo tam dużo się bątałam, mieszałam, mówię, dobra, no już przyszedł czas na to. No i tak umówiłam się, no to tak, wiesz co, ja poczułam, ja chyba byłam prowadzona. Dałam się prowadzić w końcu. I co, trafiłam do ciebie, zrobiliśmy odczyt. I co ja poczułam? Przede wszystkim chyba to jest olbrzymia ulga jak dla mnie. Dostałam odpowiedzi na moje pytania. Tak naprawdę odnośnie tego, co i tak w sobie czułam, ale bałam się przyznać chyba. I ty mi potwierdziłeś bardzo dużo rzeczy po prostu. I dało mi to takie większe flow, większe zrozumienie, większy luz. Ja tego bardzo potrzebowałam, żeby się tak nie zmagać, nie siłować się z tym życiem, bo to siłowanie się właśnie bardzo wykańcza, a jak mamy taki wytyczony swój trochę kierunkowskaz, to jest nam łatwiej po prostu. Ja mówię o sobie, no, niektórzy może nie potrzebują tego i z dnia na dzień jakoś tam funkcjonują, prawda, albo w ogóle nie rozwijają się gdzieś duchowo, czy nie idą w jakieś takie sfery bardziej poszerzania swojej świadomości. No i to też jest okej, na wszystko jest czas. Tutaj dla mnie przyszedł czas na to, ja się zdecydowałam, popłynęłam i widzę, że to jest dobra droga, żeby tak czasami sobie po prostu zaufać, no ale sobie zaufać, bo jest dużo naokoło tych informacji różnych. Trzeba znaleźć to, co jest dla nas i zaufać, no. I dać się czasami poprowadzić, nie być takim uparciuchem jak ja.
Dzięki.
No to chyba przede wszystkim.
I to też jest to, że to nie jest w żaden sposób polecenie i zachęcenie innych do tego, żeby z tego skorzystali. To nie jest w żaden sposób reklama czy coś takiego. To jest bardziej zrozumienie tego, że serce, jeśli pójdziesz za sercem, to one podpowie ci, czy skorzystać, czy nie skorzystać, czy skorzystać z jakiejś książki, czy jakiegoś trenera, czy jakiejś sesji, czy z projektu duszy, to serce cię poprowadzi i po prostu pozwolić mu na to. Być może nie skorzystałaś, to nawet ci mówiłem, być może nie skorzystałyście wcześniej z projektu duszy, bo one kosztowało nieodpowiednią kwotę i czekałyście właśnie na to, aż to się pojawi. Mimo że nie było to w waszej przestrzeni, nie widzieliście nigdzie oferty, bo nigdzie nie ma jakiejś reklamy, projekt duszy za 666 czy coś takiego. To jest zawsze na tem. Też tak sobie pomyślałem, że czasami kwota może też spadać, po prostu taka, jak będzie synergiczna w danej chwili ze mną. Ale to, co powiedziałaś, to jest najważniejsze, że poczułaś te połączenie i potwierdzenie tego, co myślałaś na temat siebie, na temat swojej inkarnacji, na temat swojego życia, zostało tutaj potwierdzone na wielu różnych szczeblach, bo tak tylko podstawowe trzy rzeczy, które tam są, jeśli chodzi o projekt duszy. Twoje pochodzenie, twoje centrum energetyczne pod kątem, z czego czerpiesz najwięcej energii, twoja lekcja na dane życie, inkarnacja, no i to, co jest najważniejsze, dary. Dary empatii, dary duszy, to co nam pomoże w tej inkarnacji. Także teraz dzięki Ci. I teraz Marzena, co u Ciebie, jeśli chodzi o ten temat?
Zaczynając od siódemek, to jak ja usłyszałam od ciebie właśnie, że to są 3 siódemki, to miałam takie, nawet nie wiem dlaczego, ale miałam takie wewnętrzne, o wow, mówię, taki ziemski jackpot, nie? Mówię, taka o wygrana, to jest to.
O tym nie pomyślałem, no.
Więc to do mnie przyszło w pierwszym momencie odnośnie właśnie siódemek. A jeśli chodzi o samo skąd to do mnie przyszło, w jakiś sposób, to ja myślę, że trzeba mieć taką wewnętrzną gotowość w sobie, że jest się już gotowym na jakieś informacje i się w jakiś sposób, jakaś część już chce tych informacji. Ja już też taką informację wysłałam I pojawiłeś się ty. Było coś wcześniej, ale po prostu czułam, że wstrzymaj się jeszcze, to jeszcze nie to. I właśnie pojawiłeś mi się dosłownie znikąd, tak naprawdę po prostu spłynęło mi to z góry i nie wiedziałam, czy ty się tym zajmujesz, planem duszy, czy się nie zajmujesz. Po prostu poczułam takie przyciąganie, że napiszę do ciebie i się ciebie o to zapytam.
Właśnie.
I z taką kompletną nieświadomością, z takim zaufaniem do ciebie napisałam. No i właśnie ten plan duszy wykonaliśmy. Odnośnie z kolei samego planu duszy to dało mi to bardzo dużo, bo to starałam się to czytać pomalutku, ale jednak takim jednym wytchnieniem, że wow, tak jakby ktoś wniknął głębiej w jakąś moją przestrzeń, że nie szczytał mojej tożsamości, mojej tutaj egzystencji takiej o zewnętrznej, tylko gdzieś głębiej coś, co tak jak Basia powiedziała, potwierdziło mi to, co ja już gdzieś głęboko wiedziałam, ale nieraz jest coś takiego, że nie wiemy, czy ja przynajmniej tak mam, że nie wiem, czy to umysł mi to mówi, czy ja świruję, czy to jest naprawdę i gdzie jest ta prawda tak naprawdę. I szukamy tego, żeby to po prostu oddzielić od siebie i wiedzieć to. No i właśnie ty mi to potwierdziłeś i ja zaczęłam dopiero, mówię, odkładam to na moment, odłożyłam to, żeby to sobie pracowało i jak dla mnie plan duszy to nie jest coś, że to się przeczyta i to się odłoży, bo w momencie, kiedy my się z tym zderzamy, kiedy mamy to przed sobą, to to naprawdę zaczyna dopiero pracować i to jest dopiero początek całej takiej dalszej naszej drogi. Bo kiedy to odłożyłam, to zaczęły mi się pojawiać różne synchroniczności, zaczęły mi spływać przeróżne odpowiedzi, łączyć mi się kropki, które tak naprawdę się niby wiedziało, ale to jest już na głębszym poziomie. To nie jest z tego poziomu, którego ja patrzyłam wcześniej, to jest już inny poziom. I czuję, że to dalej pracuje i będzie to dalej pracowało, także jestem Ci niezmiernie wdzięczna po prostu za cały Twój wkład, za to połączenie, bo bardzo dużo mi to dało i wiem, że to jest dopiero początek i cały czas mam to gdzieś w głowie.
Dzięki. No, fajnie, że powiedziałaś, bo ja nawet wcześniej nie myślałem o tym, że ktoś może zareagować, że 777 to jest jackpot, a jak to powiedziałaś, to od razu mi się przypomniało, że faktycznie jednoręki bandyta 777 to jest właśnie te trafienie wygranej. Druga rzecz, która ciekawa, którą przypomniałaś, to jest to, że ty nawet nie wiedziałaś, że ja robię projekt duszy, bo tak to przeważnie gdzieś tam jest albo jakiś filmik, albo jakaś gdzieś ktoś dostanie jakiegoś linka czy coś takiego, a tutaj było to, że ty nie wiedziałaś, czy to robię, czy nie, po prostu napisałaś prywatnie do mnie na Facebooku, jeszcze nie trafiło to w inne, tylko od razu trafiło do mnie od razu.
I zapytałaś, czy w ogóle coś takiego robię. Nawet nie nazwałaś tego projektem duszy, tylko planem duszy, ale to jest tylko i wyłącznie terminologia. Więc tutaj jest mega, mega synergia. I teraz powiem tak, jeśli chodzi o cenę, która mi teraz przyszła do głowy i od razu została wprowadzona, to jest, że następna cena to jest 855, czyli 858. I co jest ciekawe, ja nie wiem, dlaczego tam jest ta piątka. Moje wyższe ja mi podpowiedziało, że piątka jest tam bardzo, bardzo znacząca. Ósemkę umiem zidentyfikować jako 8, czyli znak nieskończoności. Ale co robi w środku ta piątka? Więc to jest nieskończoność, nieskończoność i 5 w środku. Więc to jest pierwsza informacja od teraz projekt duszy, to znaczy od teraz. Nie wiem, czy to będzie dla jednej osoby, czy znowu wskoczą dwie naraz, czy trzy naraz. Albo ta piątka to jest, że 5 osób naraz będzie chciało z tego skorzystać, tego nie wiem. Ale otwieram się na to, co ma przyjść, co się ma pojawić. Ale też informacja jest taka, że to nie jest jedyna forma, o tym ostatnio często rozmawiam i z klientami, i właśnie z Wami też, żeby zerknąć sobie na jeden z pierwszych filmików na kanale o definicji obfitości i że jest 5 form obfitości, a nie tylko i wyłącznie pieniądze. Więc tak samo ktoś może powiedzieć, ok, rezonuje ze mną kwota 858, ale nie jestem w stanie tyle zapłacić, to się nie odzywam. Nie, też się można odzywać, bo można zrobić coś takiego, że wyrównać tą energię, typu na przykład zapłacić część, a resztę zwrócić energetycznie w jakiś inny sposób, właśnie pod kątem tego, że jest 5 form obfitości, a nie tylko i wyłącznie jedna, tylko i wyłącznie pieniądze. I wydaje mi się, że to jest najważniejsze i <laughs> tak już troszeczkę to trwa. Myślę, że ten filmik da odpowiedniej osobie, i to też jest bardzo ważne synergicznie. Odpowiednia osoba trafi na ten filmik, odpowiednia osoba go zobaczy, odpowiednia osoba wyciągnie z niej informacje, nawet jeśli nie przyjdzie na odczyt, czy to projektu duszy, czy energetyczny, czy konsultacje, czy to nawet nie będzie słuchać mnie, tylko Basi, albo tylko Marzeny, to ten filmik da odpowiednią wartość odpowiedniej osobie w odpowiednim czasie. Bo też pojawiły mi się osoby, które mi powiedziały przez ostatnie pół roku nawet nie wiedziałam, że istnieje Twój kanał, a nagle pojawiło mi się w podpowiedzi ten konkretnie jeden kanał i ten konkretnie jeden film. Dlatego taka dodatkowa i końcowa informacja, którą teraz zacznę dodawać jednak, bo nie byłem do tego przekonany do tej pory. Te teksty youtuberów, lajkuj, komentuj, subskrybuj i tak dalej, to zawsze było śmieszne, nigdy tego nie używałem. A teraz właśnie stwierdziłem, że jednak jesteśmy jeszcze na planie 3D, więc lajkuj, komentuj, subskrybuj po to, żeby algorytmy pozwoliły odpowiednim osobom w odpowiednim czasie, żeby YouTube im zasugerował, hej, tu jest coś dla Ciebie.
I tyle, więc jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że się dzielicie, bo też właśnie o to chodzi, to jest właśnie nasza trójca, jeśli chodzi o symbolikę kreacji. My mamy coś wykreować dla ludzi, jeszcze nie wiemy co, więc tutaj kończymy ten materiał, a my będziemy sobie dalej rozmawiać o tym, co my tak naprawdę mamy dla ludzi dać, więc inni mogą się po prostu interesować i raz na jakiś czas zaglądać, czy już coś razem stworzyliśmy. Więc jeszcze raz wielkie dzięki. Nie wiem, czy Basia, czy Marzena chcesz jeszcze coś powiedzieć, parę słów?
Tak jeszcze do mnie przyszło teraz jedna rzecz, że z mojego punktu widzenia, z mojego odczuwania, że plan duszy to nie do końca jest coś, co się bierze na logikę. Po części tak, bo umysł gdzieś to musi poskładać, ale przede wszystkim jest to coś, co się bierze na odczuwanie, na takie właśnie zaufanie do siebie, o którym dużo też mówimy, że zaufanie do siebie i swojemu właśnie wyższemu ja i poprzez odczuwanie dopiero się to otwiera, kiedy my temu zaufamy, że to tak jest i niech nas to prowadzi. Nie brać tego po prostu czysto logicznie, bo to nie o to chodzi i to temu nie służy do końca.
Mhm.
No i w sumie chyba tyle.
Dzięki. Basia coś?
Dokładnie. Nie, wiesz co, Marzena chyba powiedziała tak naprawdę kwintesencję <laughs> tego wszystkiego. To chyba właśnie o to chodzi, żeby nie logiką, bo się logiką pewnych rzeczy nie ogarnie. Mamy tutaj mózg, ale on ma służyć czemu innemu trochę, wspomagać nas, a nie tylko logicznie, ale w pierwszej kolejności serce. I czasami po prostu trzeba temu zaufać, jak w moim przypadku. Zaufać i dać się poprowadzić po prostu, no bo nasza dusza i nasze wyższe ja wie lepiej, no my jesteśmy taką tylko cząstką małą.
Dokładnie.
Nas samych.
Dobra, to jeszcze raz dziękuję. Ja kończę nagrania.
Dzięki.